To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.
Miedź Legnica awansowała do Ekstraklasy, mając na koncie 77 punktów i 15 oczek przewagi nad Widzewem Łódź. Dawno nie mieliśmy na zapleczu Ekstraklasy ekipy, która tak mocno wyskoczyłaby ponad resztę ligowej stawki. W zasadzie w ostatniej dekadzie do takiego wyniku zbliżyło się tylko Zagłębie Lubin. Wtedy też ekipa prowadzona przez Piotra Stokowca zdobyła 77 punktów, ale nie miała aż tak dużej przewagi nad kolejnymi ekipami w tabeli. Czy to oznacza, że lada moment doczekamy się w Ekstraklasie drużyny, która niczym Raków Częstochowa dołączy do ligowej czołówki, albo przynajmniej tak jak wspomniane Zagłębie lub Górnik Zabrze w pierwszym sezonie po awansie wywalczy miejsce dające prawo gry w europejskich pucharach lub przynajmniej zaliczy tak udaną jesień jak niedawno Radomiak Radom? No niekoniecznie, ale nie zmienia to faktu, że doczekaliśmy się na poziomie Ekstraklasy kolejnego bardzo ciekawego zespołu. W mojej ocenie to najciekawszy spośród tegorocznych Beniaminków, więc dzisiejszy odcinek mojego vloga poświęcę właśnie Miedzi Legnica. W zasadzie chciałem już nagrać taki odcinek kilka tygodni temu, kiedy zespół Wojciecha Łobodzińskiego zapewnił sobie awans do Ekstraklasy, przy czym uznałem, że warto poczekać, aż wyjaśni się kilka niewiadomych, warto poczekać na to, jaki kierunek po awansie, przy tym drugim podejściu do Ekstraklasy obierze Miedź, no i dopiero wtedy zacząć się na ten temat produkować. Dziś już mniej więcej wiemy, w jakim kształcie ta drużyna przystąpi do Ekstraklasy, więc jest duża szansa, że ten odcinek będzie aktualny również w połowie lipca, kiedy to Miedź pojedzie szukać pierwszych ligowych punktów do Radomia. W związku z tym zapraszam bardzo serdecznie. Oczywiście mam nadzieję, że fani Widzewa Łódź i Korony Kielce nie obrażą się na mnie za to, że tytuł najciekawszego Beniaminka przyznałem właśnie Miedzi. Nie chcę tutaj umniejszać zarówno zespołowi Janusza Niedźwiedzia, jak i ekipie Leszka Ojrzyńskiego. Generalnie uważam, że to całkiem ciekawy zestaw Beniaminków. No i tutaj każda z tych drużyn może coś do naszej ligi wnieść. No i też wyraźnie chciałbym zaznaczyć, że mówiąc o najciekawszym Beniaminku, mam tutaj na myśli wyłącznie kwestie sportowe, może kwestie sportowe i trochę też kwestie organizacyjne, no bo wiadomo i tutaj nie ma pewnie większych kontrowersji, że pod względem medialnym, kibicowskim, historycznym Miedź pewnie jest najmniej ekscytującym spośród tych trzech Beniaminków. No ale na koniec wiadomo, najważniejszy jest sport, no bo punktów nie dostaje się w tej lidze ani za frekwencję, ani za osiągnięcia historyczne, ani też za liczbę publikacji w mediach. O tym, że pod tym względem sportowym Miedź wypada najlepiej, świadczy oczywiście w pierwszej kolejności tabela, no bo ta wspomniana przeze mnie już przewaga nie wzięła się znikąd, przy czym też tutaj warto pamiętać, że to już jest przeszłość.
No i znajdziemy w tej najnowszej historii Ekstraklasy wiele takich przykładów, że później już po awansie najlepiej na poziomie najwyższej klasy rozgrywkowej niekoniecznie wypadały akurat te zespoły, które pierwszą ligę wygrywały, dlatego też równie ważne, co właśnie ten wynik wykręcony w poprzednim sezonie, są dla mnie personalia danego klubu, no i też sam styl, który pozwolił ten awans wywalczyć. No i może najpierw weźmy na tapet te nazwiska, które dzisiaj świadczą o sile Miedzi. To, co może się w przypadku tego zespołu podobać, to moim zdaniem fakt, że jest w nim stosunkowo mało takich zgranych kart, czyli zawodników, którzy zaliczają już kolejne podejście do Ekstraklasy i będą chcieli w niej zaistnieć jeszcze raz, tyle tylko, że tym razem w innym otoczeniu. Jeśli chodzi o Miedź, dzisiaj najbardziej doświadczonym piłkarzem na poziomie Ekstraklasy jest Hubert Matynia, który przed chwilą przyszedł z Pogoni Szczecin i ma on na koncie 120 występów. Zaraz za nim jest jeszcze Szymon Matuszek. Później są tacy piłkarze, których jako tako poznaliśmy na poziomie Ekstraklasy, czyli Czuka, a także Kamil Zapolnik, którzy grali odpowiednio dla Wisły Kraków i Górnika Zabrze, przy czym wiosna w wykonaniu Hiszpana raczej sugeruje, że teraz możemy na poziomie Ekstraklasy zobaczyć jego trochę inne oblicze i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o piłkarzy, którzy no, w Ekstraklasie do tej pory pokazali się no, trochę szerszej publiczności, czy pokazali się w trochę większej liczbie meczów. A w przypadku całej reszty mówimy o gościach, którzy albo będą się dopiero w Ekstraklasie przedstawiać, albo do tej pory zaliczyli w niej niewiele znaczące epizody, jak Mateusz Abramowicz w barwach Śląska Wrocław czy Maciej Śliwa w barwach Wisły Kraków. W przypadku Widzewa Łódź, a szczególnie w przypadku Korony Kielce sprawy mają się trochę inaczej, no bo tamto ekstraklasowe doświadczenie cenione jest zdecydowanie bardziej. Oczywiście na końcu może się okazać, że ono jest cholernie istotne w walce o utrzymanie i tacy piłkarze jak Frączak, Deja, Paweł Zieliński, Bartłomiej Pawłowski jeszcze nie powiedzieli na poziomie Ekstraklasy swojego ostatniego słowa, ale moim zdaniem na dziś sytuacja wyjściowa jest taka, że ciekawszą kapelę zmontowano właśnie w Miedzi Legnica. No i tutaj trzeba jasno zaznaczyć, że to, że ci goście nie mają doświadczenia na poziomie Ekstraklasy, wcale nie oznacza, że mówimy o piłkarzach znikąd, a nawet wręcz przeciwnie, to powoli staje się znakiem rozpoznawczym Miedzi, że lubi ona wyszukać sobie takich piłkarzy, którzy mają ciekawe CV, oczywiście znajdują się na jakimś zakręcie w swojej karierze, no i przekonać ich do tego, żeby próbowali odbudować się w Polsce, no a konkretnie odbudować się w Legnicy. W przypadku tego pierwszego podejścia Miedzi do Ekstraklasy takimi przykładami byli m.in. Marquitos, który kiedyś tam w przeszłości siedział nawet na ławce rezerwowych w trakcie półfinału Ligi Mistrzów, kiedy był piłkarzem Villarrealu, czy Sosłan Dżanajew, który no, również dzięki epizodowi w Polsce odbudował swoją pozycję w Rosji na tyle, że trafił do tamtejszej reprezentacji, także Juan Camara czy Petteri Forsell, który no, w zasadzie stał się takim piłkarzem, symbolem tamtej Miedzi. No a dzisiaj takich podobnych przykładów też nie brakuje. Najświeższym i oczywiście najgłośniejszym przykładem tego typu piłkarza jest Angelo Henriquez, który kiedyś 7 lat temu wraz z reprezentacją Chile wygrał Copa America, a nawet zagrał w finale Copa America, konkretnie 25 minut w spotkaniu z Argentyną. Wcześniej w drodze do tego finału zaliczył dwie asysty w spotkaniu z reprezentacją Boliwii. Poza tym jest to były król strzelców Ligi Chorwackiej, no i też piłkarz, który trafił do Manchesteru United. Pod jego transferem za kilka baniek podpisał się sam Sir Alex Ferguson, a więc jak widzicie, to CV jest naprawdę bardzo ciekawe i z jednej strony oczywiście bardzo dużo musiało złego stać się po drodze w karierze Enriqueza, że on w ogóle trafił teraz do Legnicy. Z drugiej strony nie jest też tak, że on nie miał żadnych innych opcji, no bo cały czas w Ameryce Południowej mógł liczyć na kilka razy wyższy kontrakt niż ten, który dostał w Legnicy, a jednak udało się wykorzystać to, że on miał jednak ambicje, żeby odbudować swoją karierę w Europie, no i nakłonić go do tego, żeby właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, zrobił to właśnie w Legnicy. Chilijczyk to oczywiście bardzo dużo niewiadoma, no bo on nie ma cały czas przetarcia na polskich boiskach, no ale w Miedzi nie brakuje też takich piłkarzy, którzy no już pierwsze szlify u nas zebrali, no bo grali w tej drużynie na poziomie pierwszej ligi. No i tutaj ze względu na CV wyróżnia się przede wszystkim Jon Aurtenetxe, który w przeszłości zaliczył ponad 100 występów w barwach Atletico Bilbao, no i grał w tej drużynie z kraju Basków również wtedy, kiedy dochodziła ona do finału Ligi Europy. W tym finale również przez 45 minut wystąpił. Tworzy on w Legnicy duet środkowych obrońców wraz z Nemanją Mijuskowiciem, który być może nie ma tak efektownych wpisów w CV, ale nie zmienia to faktu, że na poziomie pierwszej ligi był bodaj najlepszym obrońcą spośród całej stawki. Na pewno jestem też ciekawy weryfikacji na poziomie Ekstraklasy Maxima Domingueza, bo to jest trochę podobny przypadek do Mijuskowicia, w tym sensie, że on w swojej ojczyźnie, w Szwajcarii, grał tylko na poziomie drugiej ligi, na poziomie pierwszej ligi notował raczej epizody, no ale po przeprowadzce do Legnicy wyglądał na tyle dobrze, że był najlepszym piłkarzem na swojej pozycji i też dostrzegły te kluby ze Szwajcarii. On miał opcję powrotu do właśnie najwyższej klasy rozgrywkowej w swoim kraju, czy też było zainteresowanie ze strony innych klubów. Ciekawy jest też przypadek Gammelbiego, czyli obrońcy z Brøndby, który w tej rundzie poprzedzającej transfer do Legnicy, w tym przypadku transfer czasowy, grał na poziomie fazy grupowej Ligi Europy. Tutaj niestety istnieje takie niebezpieczeństwo, że on jeszcze z Miedzi w trakcie tego okienka odejdzie, no ale w tym przypadku jego następcą, czy na zasadzie jego konkurentem do gry na prawej obronie jest Julio Martinez. To jest taki reprezentant Dominikany, który w przeszłości był szkolony w La Masii, a więc też całkiem ciekawe nazwisko i też ciekawa byłaby jego weryfikacja na poziomie najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. Oczywiście mam świadomość, że na razie może brzmieć to jak jakaś zbieranina wynalazków, która rozleci się przy pierwszym poważniejszym teście. Poza tym, kiedy nie będą zgadzać się wyniki, no to bardzo łatwo będzie Miedzi zarzucić to, że zachwiane zostały proporcje pomiędzy piłkarzami z zagranicy a Polakami, ale też tutaj na razie byłbym spokojny, gdyż po pierwsze jest w tym klubie również takie zaplecze, jeśli chodzi o polskich zawodników, na czele z Maciejem Śliwą, który moim zdaniem może być jednym z najciekawszych młodzieżowców w przyszłym sezonie i wydaje się, że po prostu w Miedzi przykładają się do tego, żeby tych zawodników z zagranicy dobrze wyselekcjonować. Oni na poziomie pierwszej ligi po prostu bronili się zarówno pod względem piłkarskim, jak i pod względem charakterologicznym. Poza tym dochodzi tutaj do tego też inna ciekawa kwestia, mianowicie kwestia wieku. Wszystko wskazuje na to, że w przyszłym sezonie w tej drużynie będzie tylko jeden piłkarz urodzony w latach 80. Konkretnie będzie to Szymon Matuszek, o którym już wspominałem, a poza tym to generalnie jest dość młoda drużyna. Ta drużyna, która zdominowała rozgrywki pierwszej ligi w poprzednim sezonie, była też w czołówce, jeśli chodzi o najniższą średnią wieku i na poziomie ekstraklasy byłaby bodajże drugą najmłodszą drużyną, oczywiście biorąc pod uwagę te dane z poprzedniego sezonu. Tak więc jeśli ktoś obawia się, że w Legnicy urządzono jakiś spęd dla poobijanych prawie emerytów, no to wydaje się, że to chyba nie do końca tak. Generalnie warto podkreślić, że kiedy Miedź po raz poprzedni awansowała do Ekstraklasy, no to wtedy właśnie była najstarszą drużyną w całej pierwszoligowej stawce. I podkreślam to również dlatego, że wydaje mi się, iż sporo jest właśnie takich rzeczy, w przypadku których dzisiaj zespół z Legnicy chce coś zrobić inaczej niż wtedy. No ale może do tego jeszcze dojdziemy, bo zamykając temat personaliów, tutaj chciałbym bardzo wyraźnie zaznaczyć, że sporą niewiadomą na pewno jest to, jak drużyna zareaguje na odejście Patryka Makucha do Cracovii, bo oczywiście Enriquez ma bardzo fajne CV, ciekawie, czy też całkiem ciekawie wygląda również sprowadzony w tym okienku Koldo Obieta, ale cały czas mówimy o bardzo ważnym dla całego zespołu z Legnicy piłkarzu. Na może trochę inną skalę, ale też podobną historią jest sprawa z Damianem Trontem. To był podstawowy defensywny pomocnik w poprzednim sezonie, też bardzo ważny piłkarz, ale pod koniec rozgrywek odniósł kontuzję, no i do gry pewnie wróci dopiero wiosną i jego również trzeba będzie w jakiś sposób zastąpić.
A nad tym, jak ich zastąpić, będzie się głowił przede wszystkim Wojciech Łobodziński i jego sztab, który stanowi kolejny powód, dla którego uważam, że Miedź ma ciekawy zespół. Znów mówimy tutaj o pewnym powiewie świeżości, czy też młodości, bo Wojciech Łobodziński stawia dopiero pierwsze kroki w trenerce, no i też takimi ludźmi nierzadko się otacza, bo jego główni współpracownicy, czyli Radosław Bella i Mateusz Sionkowski, mają kolejno 34 i 32 lata. Sam Łobodziński nie jest człowiekiem z łapanki, tylko Miedź do tej roli, którą dzisiaj pełni, go przygotowywała. On był częścią sztabu w drugim zespole, był częścią sztabu w pierwszym zespole, kiedy drużyna była prowadzona przez Jarosława Skrobacza. Prowadził również rezerwy. Jeszcze wtedy, kiedy w zasadzie nie zakończył kariery, już powoli wiedziano, że zaczynał będzie karierę szkoleniową. Może wypaliło to pewnie szybciej niż zakładano, nawet w Miedzi się tego nie ukrywa, że spodziewano się, że Wojciech Łobodziński będzie trenerem Miedzi, ale w trochę dalszej przyszłości, no ale skoro tak dobrze wypaliło, pewnie lepiej niż spodziewali się również byli koledzy z boiska Wojciecha Łobodzińskiego, no to po prostu wypada tylko przyklasnąć. To, co w przypadku Łobodzińskiego w poprzednim sezonie mogło się spodobać, no to przede wszystkim taka elastyczność, czego przykładem jest chociażby zmiana ustawienia, mianowicie trener na początku wymyślił sobie, że jego drużyna musi grać systemem z trójką obrońców, ale też nie trzymał się tego kurczowo, gdy widział, że niekoniecznie zespół na to dobrze reaguje i w końcu w 10. kolejce po porażce 0-3 ze Stomilem Olsztyn postanowił wywrócić do góry nogami to, nad czym wcześniej pracował. Przeszedł na system gry z czwórką obrońców, no i też efekt był dość oszałamiający, no bo kolejny mecz Miedź przegrała dopiero w 27. kolejce, kolejny w zasadzie jedyny do końca całego sezonu, przynajmniej jeśli chodzi o te spotkania ligowe. Co ciekawe, przegrała również ze Stomilem Olsztyn, który ostatecznie spadł z pierwszej ligi na trzeci poziom rozgrywkowy. Miedź podczas pierwszego pobytu w Ekstraklasie generalnie pozostawiła po sobie wrażenie drużyny, która chce grać w miarę ambitną piłkę, często opartą na posiadaniu futbolówki, na wymianie krótkich podań, co było o tyle też naturalne, że no w drugiej linii tego zespołu aż roiło się od graczy z Hiszpanii. Nawet wydawało się, że Dominikowi Nowakowi uda się pożenić właśnie ten sposób grania z niezłymi wynikami, no bo po fazie zasadniczej tamtego sezonu Miedź zajmowała 11. miejsce, a i później wydawało się, że z Ekstraklasy raczej niekoniecznie musi spaść. No, ostatecznie skończyło się to, jak wiemy, fiaskiem, przy czym chciałbym wam tutaj zwrócić uwagę na jeszcze jedną ciekawostkę, z pozoru może nie do końca istotną, ale tamta Miedź była jedną z najgorszych ekip w Ekstraklasie, czy nawet najgorszą ekipą w Ekstraklasie w ostatnich latach, jeśli chodzi o gole strzelane po stałych fragmentach gry, bo łącznie takich goli było 7, no ale 5 było strzelonych po rzutach karnych. Jak zapomnimy właśnie o jedenastkach i skupimy się tylko na rogach, autach, na rzutach wolnych, no to Miedź przez cały sezon, a przypomnijmy, że był to sezon, który liczył 37 kolejek strzeliła tylko 2 gole, co jest wynikiem skrajnie beznadziejnym. A przypominam o tym dlatego, żeby wyraźnie podkreślić, że i tutaj doszło w Legnicy do zmiany pewnego sposobu myślenia. Dzisiaj Miedź gra piłkę bardziej pragmatyczną, co, jak mi się wydaje, w zderzeniu z Ekstraklasą powinno wyjść jej tylko na dobre. Oczywiście w większości przypadków w pierwszej lidze Miedź była tą drużyną, która prowadziła grę, ale naprawdę nie można powiedzieć, że tutaj pod rękę z tą dominacją punktową, o której mówiłem na początku, szła też dominacja boiskowa. Miedź na przykład zagrywała najwięcej długich podań w całej lidze, potrafiła się cofnąć, a później wyprowadzać kontry. No i też potrafiła na przykład zrobić użytek ze stałych fragmentów gry, strzelając choćby 8 goli po rzutach rożnych, co jest jednym z lepszych wyników w całej pierwszej lidze w poprzednim sezonie. Można nawet powiedzieć, że ten awans do Ekstraklasy Legniczanie bardziej wywalczyli defensywą niż ofensywą, bo o ile w przypadku konstruowania ataków byli oni oczywiście w czołówce, jeśli chodzi o zaplecze Ekstraklasy, no to też pod wieloma względami był to zespół na poziomie czy to Podbeskidzia Bielsko-Biała, czy to ŁKS-u Łódź, nie wspominając już nawet o Arce Gdynia z rundy wiosennej. O tyle w przypadku defensywy zespół Wojciecha Łobodzińskiego po prostu nie miał sobie równych. Co prawda statystyka expected goals w przypadku rywali Miedzi Legnica sugeruje, że oni powinni strzelić trochę więcej goli niż ostatecznie strzelili, konkretnie tam chyba 31, a stanęło na 22 straconych bramkach, no ale właśnie ten końcowy wynik jest taki, że sytuuje Miedź z poprzedniego sezonu absolutnie w czołówce zespołów, które wywalczyły awans do Ekstraklasy, mając najlepszą defensywę. Poza tym, co zawsze warte jest podkreślania, Miedź to też zdrowy i dobrze poukładany klub z ciekawą kadrą zarządzającą. Wbrew temu, co moglibyście sobie pomyśleć, kiedy wymieniałem te nazwiska piłkarzy z ciekawą przeszłością, nie jest tak, że pod względem finansowym w Legnicy panuje jakieś Eldorado, bo mówimy tutaj o budżecie bardziej na poziomie Warty Poznań czy Stali Mielec, czyli tych najbiedniejszych klubów w lidze, a nie Górnika Zabrze czy Jagiellonii Białystok, którzy pod względem finansowym są takimi średniakami, jeśli chodzi o Ekstraklasie. O tych najbogatszych klubach nawet nie ma co mówić, no ale jest tam pewna stabilizacja, którą zapewnia prywatny właściciel w postaci Andrzeja Dadeły, który, tak przynajmniej sądząc po wywiadach, które miałem okazję albo przeprowadzać, albo czytać, po pierwsze zna się na piłce i czuje piłkę, no a po drugie kieruje się przede wszystkim zdrowym rozsądkiem, który w polskiej piłce cały czas jest towarem deficytowym. Ciągłość funkcjonowania klubu zapewnia również Marek Ubych, który mimo młodego wieku, bo w tym roku skończy dopiero 31 lat, już piąty sezon będzie pełnił funkcję dyrektora sportowego, a więc w zasadzie w naszych realiach może uchodzić za jakiegoś weterana. On pamięta to poprzednie podejście do Ekstraklasy, więc no trzeba mieć nadzieję, że też będzie potrafił wyciągnąć z tamtej lekcji odpowiednie wnioski. Poza tym funkcję prezesa w zeszłym roku objął kilka lat starszy Tomasz Brusiło, który no w różnych rolach pracował w Miedzi przez 11 lat. No i też taka bardzo ciekawa jest polityka tego klubu, aby obsadzać te kluczowe stanowiska swoimi ludźmi. Tylko nie swoimi ludźmi w takim sensie, że to będą kumple właściciela, tylko swoimi ludźmi w takim sensie, że będą to ludzie, którzy są związani z Miedzią Legnica, a także byli do swoich ról przygotowywani przez kilka lat. I w związku z tym Miedź raczej rzadko będzie nam dostarczać materiału do szydery, oczywiście nie wliczając to boiska, no bo na tym boisku pewnie coś się trafi. Wydaje się, że w przeszłości Miedź nawet była zbyt poprawna, bo z perspektywy czasu tak wygląda choćby decyzja o pozostawieniu na stanowisku w obliczu spadku Dominika Nowaka. Oczywiście w tamtym momencie Miedź zyskała kilka pochwał za to, że właśnie ma takie zdrowe podejście, takie rzadkie w tych czasach, kiedy trenerów się nie szanuje i goni się ich przy pierwszej lepszej okazji, no ale jednak odbiło się to temu klubowi czkawką, no bo okazało się, że trener Nowak nie do końca potrafił zdiagnozować te przyczyny wcześniejszego niepowodzenia, no i też zaprowadził klub w ślepą uliczkę. Ostatecznie ta banicja nie trwała rok, choć obiecywano sobie i robiono wszystko po to, żeby szybko wrócić do Ekstraklasy, a 3 lata, no bo później zespół układał Jarosław Skrobacz, który podobno wykonał całkiem niezłą pracę, ale zabrakło mu wyniku sportowego, no bo on nawet nie załapał się do baraży, a później robił to Wojciech Łobodziński, który no wcześniej był też członkiem sztabu Jarosława Skrobacza. Ale ostatecznie wydaje się, że może to i nawet lepiej, że właśnie tak to się wszystko potoczyło, bo ta drużyna jest po prostu bardziej gotowa na to, żeby w Ekstraklasie się na dłużej zadomowić, a nie być tylko taką efemerydą, która no wskoczy i za chwilę z Ekstraklasy wyskoczy. Choć tutaj warto podkreślić, że w Miedzi wszyscy unikają takiego pompowania balonika, czy też wchodzenia do Ekstraklasy z jakimiś buńczucznymi hasłami na ustach, a w przypadku tego pierwszego podejścia trochę tak właśnie było. Było trochę mówienia o nowej jakości, o sposobie gry i tak dalej. W związku z tym mam nadzieję, że ja też tej Miedzi nie przepompowałem, no a mam, umówmy się, pewne w tym doświadczenie, mówiąc chociażby o ŁKS-ie. Tak czy siak, to tyle ode mnie w tym tygodniu, no i do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień.
To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.